Cześć, z tej strony Grzegorz, witam Was na kanale AutoDiscover. Kierunek port lotniczy imienia Chopina w Warszawie. Jeszcze tylko przebrniemy przez warszawskie korki i na jakiś czas przenoszę się do Stanów. Adam już tam jest. Chcemy dla Was pojeździć po aukcjach, ponagrywać samochody, posprawdzać je rzeczywiście, jak one faktycznie wyglądają, a nie jak wyglądają na zdjęciach. Oprócz tego nawiązać lepsze relacje biznesowe, aby Wasze samochody dopływały jeszcze szybciej. Jesteśmy terminal, strefa D, bo terminal nie wiem ile tu jest. FK i słuchajcie, dobrze, że mieliśmy FK, bo bagaży jest co niemiara. Mamy tylko 7 minut, mniej więcej tak to wygląda. Przełożymy to na wózek. Kamil ma tylko 7 minut, bo wiadomo, nie chcemy płacić za parking i idziemy nadać bagaż. Idzie z nami mój babyk i powiedziałem mojej żonie, tak jak wcześniej wspominałem, że może zabrać nielimitowaną ilość bagażu, bo kupiliśmy w mega, mega cenie bilety. Troszkę wygodniejsze niż zwykle, ale o tym za chwilę. Że tak to wygląda z drugiej perspektywy. To co widzicie, to są moje stopy. Fotel rozkłada się na płasko, czyli w nocy tworzy się pełnoprawna leżanka. Możecie się wyprostować. No, jak jeżeli miałem narzekać, to ja 1,90 m wzrostu. Brakuje mi 2-3 centymetrów, żeby w zupełności prosto się wyprostować. No i tak w porównaniu do ekonomii jest naprawdę fenomenalnie. Ile zapłaciliśmy za te bilety, o tym w dalszej części odcinka. Natomiast troszkę dziegciu w słoiku miodu. Rezerwując te bilety, ogólnie lecąc z niemowlakiem, przysługują Wam bezpłatne, niezależnie czy lecicie w ekonomii, czy w biznes, przysługują Wam bezpłatne kołyski, które są montowane wokół tego znaczku lotu. Są takie, widać, trzy uchwyty. No i rezerwując te bilety na infolinii upewniliśmy się, że kołyska na nas będzie czekać. No i owszem, czeka, natomiast miejsca, które nam zarezerwowano na samym środku, niestety nie mają możliwości montażu tej kołyski. Także dlatego jest mi troszkę ciasnawo, <laughs> bo leżę z córą. Natomiast słuchajcie, nie ma co narzekać. Można oczywiście polemizować, czy te 3 razy więcej za bilet w klasie ekonomii, oczywiście normalnie to kupując, za kilkanaście godzin lotu jest warte. Natomiast jeżeli ktoś ma jakieś spotkanie biznesowe następnego dnia, jeżeli chce być świeży, chce się wyspać, to mimo, że ja tutaj, no, córa pozwoliła mi tylko 2-3 godziny się przespać, to naprawdę jestem mega wypoczęty.
Dobra, mamy pierwszy dzień na aklimatyzację. Za mną Szekspir i panorama Nowego Jorku. Wybrałem się na spacerek. Pogoda trochę lepsza niż w Polsce. W Krakowie mamy dzisiaj chyba ponad minus 10 stopni. W Nowym Jorku około 5. Także jest przyjemnie, praktycznie przez cały dzień świeciło słońce. Gdzieś tam już powoli zbliża się ku końcowi. Miałem opowiedzieć, jak to się stało, że lecieliśmy biznes klasą. Nie zarabiamy w AutoDiscover aż takich pieniędzy, <laughs> żeby sobie pozwolić na tak drogie loty. Natomiast jakiś czas temu była promocja Mastercard w porozumieniu z Miles & More. Była taka karta kredytowa, za każde wydaną złotówkę czy 5 złotych dostawało się jakoś jedną milę. Więc te mile, zwłaszcza jak gdzieś tam kupowaliśmy części do napraw, przez ostatnie kilka lat dość mocno przybywały. Natomiast no, sami pewnie często zbieracie jakieś punkty, nie do końca jest na co je wydać, ewentualnie są jakieś głupie gadżety. No to w tym przypadku właśnie były mile, mili było sporo. Jakoś nie było <laughs> nawet przez ostatnie lata czasu gdzieś latać, praktycznie cały czas firma, więc promocja się zakończyła, natomiast mile traciły ważność, w tym roku trzeba było je na coś wykorzystać. No i była promocja Miles & More w bardzo fajnej cenie. Można było właśnie wymienić te mile na lot biznes klasą. Tak więc za sam lot trzeba było zapłacić tylko opłaty lotniskowe, około 800 zł za ten lot. Natomiast w bardzo przyjemnych warunkach poleciliśmy. No trochę mniej przyjemniej było, że młoda nie miała gdzie spać. Natomiast jeszcze mniej przyjemniej było, jak na lotnisku chcieliśmy odebrać bagaż. Okazało się, że jedna z walizek jest totalnie zniszczona, zmiażdżona, <laughs> popękana. Musieliśmy jeszcze udać się na stoisko lotu razem z ludźmi, którym nie doleciał w ogóle bagaż, także nam bagaże doleciały i musieliśmy złożyć taki raport, na podstawie którego będzie można pewnie się starać o jakieś odszkodowanie. Widok zabudowania Manhattanu z Central Parku. Zobaczcie na ten budynek, jaki on jest wąski i szpiczasty. Ma kilkadziesiąt pięter. Aż to jak się na niego patrzy, to trochę przeczy jakimś prawom fizyki. Jak coś tak szczupłego, chudego może stać i się nie przewracać, natomiast pewnie dość mocno zakotwiony.
Pewnie ktoś to przemyślał. Natomiast panorama jest zdecydowanie imponująca. Central Park, jak jeżeli byliście w Nowym Jorku lub też nie byliście, pewnie wiecie, że to jest taka wielka zielona plama na mapie Nowego Jorku, mimo że metr kwadratowy, czy tam akr kwadratowy, bo oczywiście Amerykanie mają inne jednostki, jest kosmicznie drogi, natomiast ogromna, ogromna powierzchnia, która nigdy nie została sprzedana deweloperom, nigdy nie została zabudowana. Ja chyba idę środkiem jezdni, więc sobie przejdę. Nie jestem w końcu koniem, ja jestem innym pojazdem. Także do Central Parku oczywiście samochody nie mają wjazdu. Tu jest pewnie jakiś parking, żeby się dostać do zoo. Mega szerokie alejki. Jak widać, są też dorożki, także dorożki nie tylko w moim rodzinnym Krakowie, natomiast i również w Nowym Jorku. Ciekawostka jest taka, że na dorożkach oczywiście jest widoczny cennik i 20 minut jazdy kosztuje bodajże 65 dolarów, w przeliczeniu niecałe 300 złotych. Wiadomo, jakie są zarobki, jakie są koszty życia w Nowym Jorku. Te dorożki też gdzieś muszą tutaj zimować. Pewnie nie śpią w żadnym, tak 60 czy 70 za 20 minut i 25 dolarów za każde dodatkowe 10 minut. Także te dorożki gdzieś tam też muszą pewnie zjechać. W sumie sam jestem ciekaw, bo sam Nowy Jork jest pewnego rodzaju betonową dżunglą, więc w Krakowie akurat dorożki zjeżdżają do podkrakowskich wsi. Nie jeden z moich znajomych, który mieszka pod Zielonkami, nieraz jak tam wracał w nocy z imprezy, <laughs> to prosił o podwózkę. Kilka razy nawet mu się udało zjechać taką dorożką, żeby od nocnego autobusu nie wracać na nogach. Natomiast te 65 dolarów w przeliczeniu 300 zł za 20 minut, jak na Nowy Jork, wydaje się dość fajną ceną. Nigdy nie jechałem dorożką w Krakowie, natomiast no, z tego, co się orientuję, to też pewnie z 200-300 zł taka przejażdżka koło rynku głównego kosztuje. Bardzo dorożek jest jeszcze więcej. Konie bardzo ładnie stoją przed znakiem.
No to jest dom, czy też skromnie powiedziane, cały wieżowiec należący do byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych, czyli Donalda Trumpa. Mamy sklepik, możemy kupić, jest i Trump Store, możemy kupić gadżety, wesprzeć skromny portfel byłego prezydenta, bluzy, strój do golfa, torbę do golfa, czy też podkoszulki, biografię i tak dalej. Możemy również za stałą cenę 7 dni w tygodniu zjeść jakieś menu grillowe. Tutaj takie skromniutkie atrium, właśnie wspomniany Trump Grill. Tam są Trump Sweets, <laughs> czyli słodycze z logo prezydenta Trumpa. Tam sobie może podjedziemy, jakaś galeryjka, oczywiście flagi. Może na dół nie będziemy zjeżdżać, bo akurat na nic słodkiego nie mam ochoty, ale sobie podjedziemy w tamtą stronę. Mamy nawet przewodnik, żeby nie zginąć. Mamy wine and whisky, mamy grill, mamy słodycze, mamy kawiarnię i mamy sklepik poświęcony Trumpowi. Flagi prezydenckie, logo 45. prezydenta Stanów Zjednoczonych. Tak to wygląda z zewnątrz. Gucci również wspiera skromny budżet pana prezydenta byłego. No i wejście Trump Tower, otwarty dla odwiedzających od 8 rano aż do 10 wieczór codziennie. Ogromna flaga Stanów Zjednoczonych, Trump Tower i do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, tam się to gdzieś pnie. Sam budynek służył jako miejsce zamieszkania prezydenta przed jego wyborem. Nie wiem, czy teraz też, jak już nie jest prezydentem, tutaj mieszka. Natomiast mieszkał właśnie tutaj w Nowym Jorku, dopóki nie został zaprzysiężony. Sam budynek był dość mocno chroniony, bo i protestujących było sporo. Jeżeli chodzi o Manhattan, to tutaj większość ludzi, którzy mają pieniądze, mają raczej szofera niż własny samochód, bo parkowanie jest makabryczne, mega drogie, problematyczne, nie ma gdzie zaparkować. Także większość ludzi, którzy tutaj mieszkają, raczej porusza się metrem, taksówkami, no a ci najdrożsi, no to właśnie te wszystkie czarne, duże suwy, które jeżdżą po mieście. Tak jak mniej więcej tutaj, to akurat jakiś taki starszy model Chevroleta Suburbana, ale zawsze czarny na dużych kołach, z czarnymi szybami.
I takimi samochodami właśnie przemieszczają się ci najbogatsi, także próżno tutaj szukać jakichś Ferrari, Lamborghini czy cokolwiek w tym stylu. Szczerze mówiąc, jestem tutaj kilka dni i widziałem jednego Lamborghini Urusa. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś super sportowe samochody, to nawet nie widziałem chyba żadnego. Także to o czymś świadczy. Jedno z największych zagęszczeń milionerów na metr kwadratowy. O, właśnie tu widać Durango, no i najnowszy Cadillac Escalade, ulubione auto do transportu VIP-ów. Po drugiej stronie ulicy jeden z najsłynniejszych hoteli w Nowym Jorku, czyli hotel The Plaza. Może nie jest najwyższy, natomiast na pewno jeden z najbardziej reprezentacyjnych. Kilkukrotnie zmieniał właścicieli. Mieściły się w nim mieszkania, potem hotel i tak na zmianę. W tym momencie jest to hotel, natomiast ma kilku długoterminowych najemców. Sam hotel również kiedyś należał do prezydenta Donalda Trumpa. Nawet wystąpił on w filmie w swoim hotelu. Nie wiem, jeżeli oglądaliście Kevina sam w Nowym Jorku. Jeżeli Kevin też zresztą, jak już poleciał, pomylił samoloty i poleciał do Nowego Jorku, to właśnie do tego hotelu się udał i z kartą kredytową zarezerwował pokój, a zbiegnąc gdzieś tam po korytarzu na dole, wybiegając, potrącił właśnie prezydenta wychodzącego z hotelu, który grał wtedy samego siebie, oczywiście nie prezydenta, tylko multimiliardera. Większość Amerykanów sobie nie wyobraża dnia bez kawy ze Starbucksa, która no przy zarobkach i budżetach amerykańskich wydanie tych 5-6 dolarów na kawę nie jest niczym nadzwyczajnym. To nie jest taki symbol statusu jak kubek ze Starbucksa nad Wisłą. Zresztą Starbucksy są na każdym roku, a ja jak typowy Polak, Janusz na wakacjach chyba wykryłem sposób, jak pić darmową kawę. Otóż zamówiłem kawę, chciałem za nią zapłacić i był jakiś problem z Apple Payem, odrzuciło mi kartę, no i mówię do pani, że mam tylko 100 dolarówkę. A pani powiedziała, że to będzie problem. Wezwała menadżera, menadżer powiedział, że okej, nie ma żadnego problemu. Zamówił tą kawę, mówię, no chcę zapłacić, nie? A on mówi, że nie, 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 nie ma sprawy, <laughs> kawa jest za darmo. Zresztą może ktoś, kto mieszka w Ameryce, bo wiem, że sporo ludzi nas ogląda, może napiszecie, dlaczego jest tak ogromny problem ze 100 dolarówkami w Stanach. Domyślam się, że to jest jakiś problem z podrabianiem tych 100 dolarówek, ale naprawdę wszyscy mega podejrzliwie patrzą na ciebie, jak płacisz 100 dolarówką, także Ogólnie najlepiej płacić bezgotówkowo. Karty są praktycznie wszędzie akceptowane, natomiast no, moim zdaniem, tak jak już kilka razy czy kilkanaście razy byłem w Stanach, to Ameryka jednak jest sporo, sporo, sporo za Europą, za Polską. Jeżeli chodzi o płatności zbliżeniowe, to tutaj dalej wszędzie rządzą <laughs> czeki, które w ogóle jakby w Polsce były chyba w latach 90., ale się nie przyjęły. W wielu miejscach cały czas płaci się w ogóle paskiem magnetycznym w karcie debetowej czy kredytowej. Jestem, by the way, również przy Piątej Alei, przy sklepie Apple'a. Dość taki fajny, reprezentacyjny wejście jest. Oczywiście ja z wózkiem nie dam rady, chociaż tutaj chyba jest winda, także sobie spróbuję się wybrać, wejść do środka. Natomiast kończąc właśnie wątek płatności, to wciąż płaci się tymi paskami magnetycznymi, które bardzo łatwo skopiować. Zresztą jakby ilość fałszerstw też jest pospolita, natomiast większość Amerykanów ma kartę kredytową i w przypadku jakiegokolwiek fałszerstwa zamykamy taką kartę i odzyskujemy 100% zwrot pieniędzy. No i tak to wygląda w środku, akurat pod tym kątem Apple Store'ów. Apple wyznaczyło pewne standardy, teraz większość producentów jak Huawei czy Microsoft, czy nawet Google próbuje podobne sklepy kopiować, natomiast ten centralny, najpopularniejszy przy Piątej Alei, sklep Apple'a, wszystkie sprzęty oczywiście tutaj są, czego dusza zapragnie. Zresztą widać, że zainteresowanie zakupem jest wciąż niesłabnące. Mnóstwo Apple doradców, natomiast obecny kurs dolara raczej zniechęca przed zakupami. Jeżeli dodamy do tego brak faktury, brak gwarancji, w wielu przypadkach to zakup tych iPhone'ów za bardzo nie ma sensu. Natomiast można sobie podejść, oczywiście potestować wszystko, zobaczyć. Oczywiście iPhony są dużo, dużo tutaj miejsca, żeby sobie usiąść. Wszystkie rodzaje MacBooków również. iPhony oczywiście dla szarego Kowalskiego czy szarego Smitha w Stanach są dużo, dużo bardziej dostępne. Nowy Jork to również żarcie uliczne. Tak jak widzicie, tutaj mnóstwo jest takich budek z preclami, gyrosami, no i przede wszystkim hot dogami. Zgadnijcie, ile najdroższa właśnie tego typu budka kosztowała w Nowym Jorku. Pewnie byście zgadli, bo kosztowała ponad 1 000 000 złotych.
290 tysięcy dolarów kosztowała budka gdzieś tam przy wejściu do nowojorskiego zoo w Central Parku, aby móc sprzedawać hot dogi. Wyobraźcie sobie, że płacicie 1 000 000 złotych za, nie wiem, tak jak w Krakowie panie sprzedają obwarzanki, to żeby sprzedawać obwarzanki na rynku, nie wiem, 100 tysięcy czy 200 tysięcy złotych. No ale hot dogi muszą się sprzedawać, przerób jest mega duży, także no pewnie ktoś wiedział, za co płaci. No bo jeszcze też, że tak powiem, 290 tysięcy za samo miejsce, do tego kiełbaski, bułeczki, robocza godzina. Coś też fajnie, żeby na życie zostało. No ale jeżeli ktoś tyle płaci, no to pewnie wie za co. Natomiast cena naprawdę, naprawdę kosmiczna. Nie mogłoby być wizyty w Nowym Jorku bez wizyty na Times Square. Największe nagromadzenie neonów, ludzi, turystów, ale również wariatów. Ciekawe, ile wariatów zobaczymy tym razem. Jest ich zawsze mega, mega dużo. No oprócz oczywiście sporej ilości policjantów. Jak widać, tam Times Square ma swoje public safety, ma swoją ochronę. Tutaj akurat kasy biletowe. Times Square to przede wszystkim Broadway, czyli teatry, musicale. A to jest właśnie kolejka, żeby kupić bilety w promocyjnych cenach. Tego samego dnia lub dzień wcześniej właśnie można kupić bilety na spektakle sporo, sporo taniej. Tak to mniej więcej wygląda. Reklamy, reklamy, reklamy. Jedyne w swoim rodzaju. Oczywiście Sylwester, zabawa sylwestrowa co roku na Times Square zbierająca kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Zaraz wam pokażę. Jest sporo takich właśnie bohaterów z filmów akcji, którzy za zdjęcie ze sobą każą sobie zapłacić kilka dolarów. Thank you. Spidermany. Idziemy. O, jest nawet i Statua Wolności. To jest Grand Central Terminal, czyli główny dworzec kolejowy w Nowym Jorku. O ile transport kolejowy w Stanach Zjednoczonych za bardzo się nie przyjął, wszyscy albo jeżdżą samochodami, albo latają. No, oczywiście jakieś systemy podmiejskie czy miejskie metro działa w wielu miastach bardzo dobrze. Natomiast transport kolejowy, żeby się dostać z takiego Nowego Jorku do Miami czy do Chicago, to raczej nie ma opcji. Podróże są długie, czasochłonne, stąd też niepopularne.
Natomiast akurat sam budynek w sobie moim zdaniem robi mega wrażenie. Chyba jeden z większych, o ile nie największy dworzec kolejowy w Stanach. Oczywiście jak to w Stanach wszystko musi być wielkie, więc wielka flaga przypominająca nam, że jesteśmy w Stanach Zjednoczonych. Tu jeszcze też taki wielki sufit. Byłoby wizyty w Nowym Jorku bez pizzy za, uwaga, 99 centów, czyli za dolara. Można też wybrać dwa kawałki pizzy i sodę albo wodę za 3 dolary. Uwaga, była podwyżka, bo wcześniej to kosztowało, jak widać, 2,75. I rzeczywiście reklama nie kłamie. Ten kawałek pizzy kosztował równego dolara. Dodatki takie jak oregano, pepper czy też ser parmezan są gratis. Widzicie, Nowy Jork pizzą żyje. Kolejne kultowe miejsce na mapie. Może nie za 99 centów, ale również mega tania. Również na kawałki. Natomiast ta kolejka kończy się gdzieś tam. Wcześniej jak byłem, to zakręcała nawet za róg. Chyba mi się nie chce czekać pół godziny po kawałek pizzy. Spróbuję tutaj zajrzeć później. Może kolejka będzie troszkę mniejsza.